Zagrajnik T V.
Valhalla Hills nie tylko wygląda jak klasyczni settlersi, ale też tworzony jest przez ludzi, którzy mają z serią niemało wspólnego. Studio Fanatics znane jest wprawdzie z osadnikopodobnych Cultures, jednak za kształt omawianej gry odpowiada przede wszystkim Thomas Heuser, główny projektant Settlers dwa. Tytuł zdaje się więc mieć wszelkie zadatki, by zaspokoić wypuszczonych fanów osadników, a do tego wygląda niesamowicie, hulając na Unreal Engine cztery. Valhalla Hills po prostu nie mogło się nie udać i warto weń zagrać co najmniej dziś. Niestety, Valhalla Hills dalekie jest od ideału, a fani osadników będą jeszcze musieli poczekać na ich godnego następcę. Nie znaczy to jednak, że gra jest z gruntu zła, więc na początku przyjrzyjmy się temu, co w niej udane. Valhalla Hills opiera się na tych samych założeniach, co klasyczni settlersi, więc każdy, kto dobrze bawił się przy jednej chociaż części, będzie czuł się tu jak w domu. Musimy więc dbać o stałe dostawy budulca pod dalszą rozbudowę i o to, by wikingowie mieli gdzie spać, a żeby żołnierze mieli jakiekolwiek szanse w boju, wznosić musimy kopalnie, huty i chaty płatnerzy kujących oręż. Znaczącymi zmianami w stosunku do tego, co znamy i kochamy, jest cykl dobowy, faktycznie wpływający na zachowania naszych poddanych oraz fakt, że już nie tylko górnicy, a każdy wiking musi mieć co zjeść. Chociaż ścieżki nie są tu niezbędne, ich wyznaczanie znacząco przyspiesza transport towarów, podobnie jak kurierzy i umiejętnie ustawione magazyny. Niczym w Settlers dwa, celem każdej losowo generowanej mapy jest dotarcie do portalu. Tutaj znajduje się on zawsze na samym szczycie góry, nim więc uda się nam do niego dotrzeć, trzeba będzie pokonać błądzące po mapie szkielety, niedźwiedzie, wilki czy inne krasnale. Nieśpieszne wznoszenie osady, wyznaczanie ścieżek i doglądanie pociesznych wikingów bawi tu jak za dawnych lat, a przynajmniej przez pierwszych kilka godzin. Dzięki temu, że Valhalla Hills nie wywiera na graczu właściwie żadnej presji czasu, tytuł ten doskonale sprawdza się jako lekka odskocznia od wszelkich wielkich i głośnych tytułów. Miło jest zajrzeć czasem do swojej osady na pół godzinki i nieco przy niej pogmerać. Tym, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z podobnymi tytułami, natomiast Valhalla Hills da szansę na spokojne opanowanie podstaw. Valhalla Hills jest śliczne. Mapy są kolorowe i pełne szczegółów. Wszystkie modele wyglądają, jakby ulepione były z modeliny, a wikingowie to krępe zabawne grubaski. Najlepsze wrażenie robi tu jednak oświetlenie, a szczególnie widok naszej wioski rozświetlonej nocą blaskiem dziesiątek pochodni. Gdy po kilku godzinach gry minie już pierwszy zachwyt nad piękną oprawą i staroszkolnym klimatem, zdajemy sobie sprawę, że coś tu jest nie tak. Dla porównania włączyłem sobie na kilkanaście minut moje ukochane Settlers cztery i po dwóch godzinach genialnej zabawy wiedziałem już, gdzie projektanci Valhalla Hills popełnili błędy.
Gdy ogrywałem czwartych osadników jako dzieciak, zastanawiałem się, dlaczego jedynie górnicy muszą jeść i czemu moi podwładni nie mają czasem jakiejś przerwy od pracy. Myślałem nawet, że fajnie by było, gdyby w grze znajdował się cykl dobowy, wpływający na rytm pracy osady. Cóż, wszystko to jest Valhalla Hills i czyni ją to nieznośnie wolną. Wikingowie zamiast brać się do roboty, co chwila urządzają sobie drzemki, opychają się i łażą bez celu, przez co realizacja każdego zlecenia potrafi się tu niemiłosiernie dłużyć. Po dwóch godzinach zabawy w Valhalla Hills z wielkim wysiłkiem całej osady udało mi się powołać kilkunastu żołnierzy. Po dwóch godzinach w Settlers cztery natomiast moje państwo było gigantyczne, a pięciuset moich wojaków siało zamęt na terenach wroga. Brakuje w Valhalla Hills prawdziwych przeciwników. Są jakieś niedźwiedzie, szkielety, a nawet krasnale tworzące quasi osiedla. Wszystko to jednak nie jest w stanie zastąpić rozwijającego się wroga, który mógłby nam poważnie zagrozić. Najlepiej zaś, gdyby tym wrogiem był inny człowiek. Niestety multiplayera tutaj brak. Settlersi, na przykład, ja wiem, część czwarta, oferują dziesiątki różnorodnych wyzwań. Poza kampanią z Mrocznym Plemieniem są misje ekonomiczne i liczne pojedyncze scenariusze. Wiele misji wymaga wznoszenia równolegle dwóch osiedli, wielkich podbojów bądź kolonizowania odległych lądów. Tymczasem Valhalla Hills chodzi zawsze o to samo, na zawsze podobnej mapie. Valhalla Hills to na chwilę obecną śliczny i ciekawy fundament, przy którym miło można spędzić kilka dłuższych godzin. Niestety formuła ta szybko zaczyna nużyć, więc cała nadzieja w tym, że twórcy wzbogacą jeszcze grę o nowe mapy, misje i cele. Warto śledzić ten tytuł. W tej chwili polecić mogę jednak Valhalla Hills wyłącznie zwolennikom powolnych, milutkich gier ekonomicznych. Wygląda na to, że przyjdzie nam jeszcze poczekać na Settlersów nowej generacji, ale nie narzekam, bo czwórka chyba nigdy mi się nie znudzi. A jak wam podoba się Valhalla Hills? Piszcie w komentarzach. Zapraszam też na zagrajnikowe forum, no i trzymajcie się!